Witajcie na pasiece w Beskidzie Niskim. Mamy 26 maja. Jak na ostatnim szorcie pokazywałem Wam, że kupiłem matki i podłożyłem do odkładów. No i właśnie dzisiaj, właśnie przed chwilą sobie przyszedłem tutaj na pasiekę zobaczyć, co tu się dzieje. Matkę podłożyłem w klateczce. Nie chciałem im jeszcze otwierać dzisiaj tego ula, bo jest poniedziałek. Matki podkładałem w piątek, ale patrzę sobie i widzę, że matka leży na wylotku. Niestety ścięta. Pszczoły ją ukatrupiły. Co jest tego przyczyną, nie wiem. Albo jest matka w ulu jakaś inna, po prostu jeszcze się nie unasienniła i nie wróciła jeszcze z lotów godowych i nie składa jeszcze jajeczek, bo czerwiu jeszcze w tym odkładzie nie widziałem. W tym odkładzie jest matka i ona czerwi i normalnie jest już, całe ramki są już pozaczerwiane, już jest nawet czerw kryty. W tym odkładzie nie ma, no dlatego podłożyłem im tą matkę, bo myślałem, że tej matki w ulu nie ma. No i teraz nie wiem, jaka jest tego przyczyna, czy ta matka jakaś tam jest, czy jej nie ma. No nic, poczekamy jeszcze parę dni i zobaczymy. Jeśli zacznie matka czerwić, to znaczy, że matka po prostu była, no i tą matkę ścięły. A jeśli tej matki nie ma, a ta się pszczołom nie spodobała, no to po prostu wezmę ten odkład i połączę z jakimś innym ulem, tym, z którego się pszczoły wyroiły. No bo po prostu, no już chyba nie chcę, zresztą i tak nie mam gdzie włożyć, nie mam ula, żeby ten ul, ten odkład zagospodarować, więc połączę. Jeśli tej matki nie będzie, no to połączę. A jeśli się okaże, że jest, no to coś pomyślimy. I albo go komuś sprezentujemy, no albo też połączymy i wymienimy jakąś matkę właśnie z tych, które się wyroiły. Ale zobaczcie, pierwszy raz coś takiego widzę, że matka jest ścięta i jest na wylotku. Także takie to przygody dzisiaj na pasiece zaobserwowane. A tutaj Wam jeszcze mogę pokazać ten ostatni rój, co został złapany. No, pszczoły już sobie zagospodarowują tutaj ul. Latają, także wszystko jest z nimi ok. Tu już im przygotowałem następną platformę do stawiania kolejnych uli, ale to na kolejny sezon. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć.